Od wielu lat nie jest już tajemnicą, że małżeństwo księcia Karola z Dianą nie należało do najbardziej udanych. Choć Karol przez długi czas nie cieszył się sympatią ze strony Brytyjczyków. Księżna była uwielbiana na całym świecie. Nic dziwnego, że jej losy śledziły w mediach miliony wielbicieli, a kiedy doszło do rozwodu, to opinia publiczna stanęła właśnie po jej stronie. Jakby tego było mało, Karol wielokrotnie otwarcie przyznawał się do licznych zdrad i trwającego latami romansu z Camillą Parker Bowles, czym zdecydowanie nie poprawiał swojego wizerunku w oczach poddanych. Właśnie z powodu tego, jak Karol przed laty potraktował swoją pierwszą żonę, wielu Brytyjczyków uważa, że nie nadaje się on na króla. W długiej historii Zjednoczonego Królestwa jeszcze nigdy nie zdarzyło się bowiem, by na tronie zasiadał rozwodnik. Małżeństwo księżnej Diany z przyszłym królem od początku było skazane na niepowodzenie, parę więcej dzieliło niż łączyło, a spora różnica wieku nie ułatwiała budowania relacji. Pomimo tego rozwód okazał się bardzo trudnym doświadczeniem, a byłymi małżonkami po rozstaniu targały sprzeczne emocje. Jedna z królewskich biografek, pisarka Ingrid Stewart, zdradziła w serialu dokumentalnym The Royal Family, co powiedziała jej kiedyś w tajemnicy księżna. Diana zwierzyła mi się, że w dniu rozwodu usiedli razem z Karolem na kanapie i oboje zaczęli płakać, relacjonowała z przejęciem. Nawet po rozwodzie przyszły monarcha Zjednoczonego Królestwa odwiedzał młodszą od siebie o 13 lat księżną Walii i podobno traktował ją z wielką serdecznością i szacunkiem. Według słów Tiny Brown, redaktorki naczelnej The New Yorkera, Diana myślała nawet o tym, by wrócić do męża. Karol bardzo często wpadał do Diany w Kensington. Pili nawet razem herbatę i dużo się śmiali. Księżna powiedziała mi podczas lunchu, że wróciłaby do Karola bez wahania i w mgnieniu oka, gdyby tylko mąż chciał ją przyjąć z powrotem, powiedziała w rozmowie z The Telegraph. Dziś nie jest już tajemnicą, że serce Karola zawsze należało do Camilli Parker Bowles, z którą przyszły król latami utrzymywał bliską relację. Syn Elżbiety II i jego kochanka bardzo długo ukrywali swój związek choćby z tego powodu, że oboje byli w związkach małżeńskich. Karol III i jego wybranka ujawnili swój romans dopiero po tragicznej śmierci księżnej Diany. Zobacz też, Cichopek zdradziła tajemnicę swojego brata. Spotkał Karola III. Król Karol stracił cierpliwość do księcia Harry'ego. Stawia mu warunki. Król Karol III chce w swoje urodziny pojednać Harry'ego i Williama.